Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Krzysztof MK Pasieka. Dzisiaj jest 11 październik, jest około godziny 11. Pszczółki tutaj z racji, że się słoneczko pokazało, zrobiło się cieplej, robią jakiś tam sobie niewielki oblocik. Jeszcze może Wam pokażę. Tu jest około 3 hektarów wysianej gorczycy. Niedawno zadzwonił kolega pszczelarz z pytaniem, czy mam jeszcze jakieś matki, bo u niego coś się wydarzyło i niestety kilka matek stracił i czy bym był w stanie go poratować. Oczywiście mateczki, jak wspomniałem, jeszcze mam i fakt jest taki, że dzisiaj część tych matek miało być, część ulików miało być zlikwidowanych, więc spakuję te matki do klateczek i podaruję to właśnie koledze. Także, moi drodzy, warto trzymać do końca jakieś tam zaplecze z matkami unasiennionymi w ulikach, bo nigdy nie wiadomo, co może się wydarzyć jeszcze do późnej jesieni. A w tej sytuacji właśnie jest taka możliwość, żeby chociażby poratować kolegę, przyjaciela, który ma pszczółki i ma problem z brakującymi matkami. Mateczki dla kolegi już są spakowane do klateczek. Jeszcze będę oczywiście te uliki łączył z jednym ulem, który do tego jest przygotowany. I między innymi tutaj to, co widzicie, to chcę przesiedlić odkład z drewniaka do styropianu, ze względu na to, że potrzebuję tutaj założyć półnadstawkę, żeby połączyć właśnie ulik weselny z matką z tym odkładem, ze względu na to, że w tym odkładzie matka została usunięta. Ramka, jak można zauważyć, nabita ładnie. Z tej strony jeszcze nie dosklepione, ale jest ładnie dobita. Na razie wiaterek nie dmucha, ręce już mam tak, rękawice są ulepione w propolisie, że do wymiany. Właściwie to już prawie że poprzecierane. Tutaj zobaczcie, ile jest pyłku nabite. Tutaj, tak jak już wcześniej wspomniałem, pokazałem, całe pole jest gorczycy, to biją na potęgę tego pyłku w ramki, ale to będą miały przepiękny start. Tutaj pszczółki praktycznie można powiedzieć, że to gniazdo ułożyły sobie same, bo ja tutaj nic nie robiłem. Nic nie robiłem i tutaj ta rameczka jest lekka. O, i tutaj właśnie jest spora ilość tego czerwiu. O.
Ale to nic nie szkodzi, to nic nie szkodzi. Dostaną właśnie tą półnadstawkę właśnie na górę. To je zabezpieczy właśnie drogą pokarmową. W razie gdyby coś, to z drogą pokarmową je zabezpieczy do góry, bo będą miały przejść jak do góry w nadstawkę, w której właśnie będzie jedzonko. I tutaj jest również ramka, tu jest nabite dookoła pyłku, a tutaj spora ilość tego czerwiu, który no, tutaj się wygryzł, ale nie dojrzę w tej chwili. No nie, nie ma jajeczek. Na szczęście to zimno spowodowało, że matka przyhamowała, bo tutaj widzę komórki są, jeśli dojrzycie, komórki są już pozalewane też częściowo jakimś syropem i pszczoły tutaj zaczynają to zalewać. Zresztą tutaj matka, jak wspomniałem, była usunięta. Na pewno to słychać jest w nagraniu, jak szumią już pszczoły. Już i to w niedługim czasie, bo słuchajcie, ja matkę tutaj usunąłem może 20 minut temu, 30. Mogło tak być. I już pszczoły zareagowały, że jest coś nie tak. Już tutaj szumią. A o, tutaj jest rameczka już pełna pokarmu. Tu na dole jedynie co nie ma, ale to słuchajcie, tu pszczoły będą miały, tak jak wspomniałem, drogę pokarmową do góry. Zresztą na tą ilość pszczoły, która tutaj jest w tym ulu odkładowym, to tego pokarmu jest dostateczna ilość. Tu jest na dwóch ramkach tego czerwiu. To nie jest jakaś ilość, która mogłaby sprawić, że ta rodzina nie da rady, bo braknie im pokarmu. Tam pod beleczką też było jeszcze sporo tego pokarmu, tam z 10 cm. I tak jak już wspomniałem, no tutaj jest kolejna rama pełna pokarmu, także spokojnie ta rodzina nawet w tej chwili by tutaj przetrwała zimowlę, nie mając tej półnadstawki, tak jak już wspomniałem, nad sobą. Tu wystarczy teraz jeszcze, jak jest ta pogoda, to by wystarczyło z literek tylko im dolać syropu, żeby od góry sobie troszeczkę nad sobą nadlały. A na tych dwóch rameczkach, na których tutaj był czerw, one by po prostu w dole się ładnie uwiązały po czerwiu, na pustych komórkach po czerwiu, który tam by się wygryzł. Chociaż domniewam, że to, co się wygryzie, to w większości będzie zawalone pyłkiem, który właśnie jest, o, właśnie tam jest gorczyca i mnóstwo pyłku. Pszczoły tutaj, jak można było zauważyć, jest sporo w tym odkładzie.
Także odkład naprawdę był tutaj solidny. Właściwie to jest, ale matka została tu wymieniona ze względu właśnie na to, że za dużo pszczoły w tym odkładzie jest z tergitami pomarańczowymi. I tutaj właśnie Wam pokażę, nie wiem, czy mi się to uda namierzyć. O, tutaj. Mnóstwo pszczół ma tergity pomarańczowe. Słuchajcie, tutaj ja już mam przygotowany korpus. Korpusik jest przygotowany i w nim są ramki już dość ładnie zalane z pokarmem. I tutaj no niestety zaczęło bardzo mocno wiać. To łączenie powinienem zrobić pod wieczór, żeby już pszczoły siedziały w ulach, ale po południu niestety nie będę miał czasu, więc to łączenie muszę zrobić w tej chwili. I jest godzina bodajże 14, może koło 14. Słuchajcie, to jest ten ulik weselny, który już pokazywałem, i ta matka z tymi pszczołami, z tymi ramkami właśnie trafi do tej odkładówki, którą tam przesiedlałem właśnie. I akurat, moi drodzy, fart jest taki, że tutaj jest matka na tej akurat ramce. I słuchajcie, to jest troszeczkę czerwiu na tej rameczce. Mimo wszystko ta ramka musi trafić w środek, żeby była osłonięta pszczołami tej matki. Tutaj już, jak można zauważyć, jest dużo więcej tego czerwiu. Dajemy tutaj ładnie w środeczek. Matka będzie osłonięta jej własnymi pszczołami. O, i na tej ramce również jest czerw. Także od tamtego czasu tego czerwiu troszeczkę, moi drodzy, jeszcze przybyło. I tutaj jest SK matka. I to jest po nowej reproduktorce, którą dostałem w zamian za jedną, która została wymieniona w cichej wymianie, bo niestety jej coś dolegało.
Takie podkarmiaczki, tu wchodzi 1,5 litra w taką podkarmiaczkę. Te rameczki z czerwiem, żeby tutaj konkretnie przylać. Jednak myślę, że ja tu za 2-3 dni zajrzę, zobaczę, jak ta sytuacja wygląda. Prawdopodobnie te ramki z czerwiem zabiorę, dlatego że ja mam przygotowaną taką rodzinę, do której właśnie wszystkie ramki z czerwiem z ulików weselnych trafiają, żeby tam całość tej pszczoły się wygryzła. Dziękuję za oglądanie i do następnego.